Czego grzecznie pytam?
What's up?
What's up?
What's up? E, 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 Wilku?
No to ja.
No, już myślałem, że się pomyliłem, kurde.
A kto mówi?
Słuchaj.
No, no mów, no o co chodzi?
Trzymamy twoją siostrę w bloku reżysera i jego też trzymamy i trzymamy go w piwnicy i tam jest zimno i oni tam umrą, zamarzną, wiesz, wiesz jak się zamarza i jak chcesz odzyskać siostrę, to normalnie też musisz tam iść i pomarznąć trochę i ją uratować, bo jak nie...
Co ty, człowieku, chrzanisz? Czy ty nie myślisz, że ja nie wiem, jak jest zimno w piwnicach?
Ja wiem jak jest zimno w piwnicach, wiem, że ty wiesz jak jest zimno w piwnicy, ja też stoję w piwnicy i też jest mi zimno, albo po nią przychodzisz, albo się wypchaj i ja nie będę zamarzał, tylko ona będzie zamarzała.
Dorwę cię.
Naraz, cepie.
You feel that? Oh, shit.
Drowning deep in my sea of lonely, broken your servant I am. Will you give it to me? It seems what's left of my human side is slowly changing in me. Will you give it to me? Looking at my own reflection, when suddenly it changes, violently it changes.
Słuchaj, Tutaj jest moja siostrę?
Tak, a co? Sorry, poczekaj, chwila, chwila, naprawdę. Kurczę, pieczona motyla noga. Ej, bo wiesz, może zapomniałem, w ogóle ty fajny masz taki, ja sobie go, wiesz, o, poczekaj, fajnie. Dobra, dam radę.
Gwizdek, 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 koniec.
Co to nagrywanie?
Pierwszy
Ha, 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 wiedziałem, że tu w końcu przyjdziesz. Wiem, że ciężko tu trafić, ale daj sobie radę. To twoja siostra, jak nie mam.
Tak, zgadza się, zostaw ją, draniu.
Jaki drań? O, przepraszam bardzo. Ja tu tylko kulturalnie... Nieważne, nie wdawajmy się tutaj w polityczne zagrywki. Pistolet jest naładowany, jak widzisz.
Mój tak samo. Liczę do trzech, zostaw ją albo strzelę ci tą dobrą połówkę okularów. Raz.
Dwa.
Trzy.
No motyla noga! Mówiłem, że jest nała...
Krucafux!
Ja się tak nie bawię, no.
Nie.
Siedź tu. Siedź.
Jak to załatwimy?
Co z tego, że odkleił ci się plaster? Siedź!
Właśnie, nie wtrącaj się.
Teraz będzie pojedynek na śmierć albo życie, na życie albo śmierć, masz fajny kapelusz.
Czekaj. Dzięki, zajebiste okulary. Pożyczysz mi potem, dobra?
Ale naprawdę... A ty mi kapelusz, ale to ten kto zginie, ten kto zginie ma wszystko, ten kto żyje, przepraszam.
Dobra. Powiem ci, gdzie kupiłem.
Czasem mylą mi się strony żywa albo zła, ale już tyle widziałem śmierci na naszej drodze, że normalnie...
Wiesz, że mi też?
Dobra, po co mi się palce, grajmy.
Nie, rozumiem cię. Dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Tak chyba nie.
Chyba